Poniedziałek, szesnasty tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z księgi proroka Micheasza Pan Bóg zadaje swojemu ludowi pytanie: ludu mój, co żem ci uczynił? Czym ci się uprzykrzyłem, naprzykrzyłem? Można by przetłumaczyć, co takiego zrobiłem, że jestem słaby, nieatrakcyjny, niedziałający. Co się takiego stało, można powiedzieć, że się mną już znudziłeś albo nawet cię denerwuje. Strasznie te słowa są takie ludzkie, normalne, takie pochodzące z relacji między, można powiedzieć, nawet małżeńskich. No, co się stało, że już mnie nie kochasz, że już nie jesteśmy tak sobie bliscy, czy ci już nudzę, czy cię denerwuję, co jest tego przyczyną. I można by powiedzieć, no zdarza się, no zdarza się, że, że człowiekowi przejdzie, zdarza się, że emocje upadną, zdarza się, że ktoś kogoś irytuje. Ale Pan Bóg świetnie z tego wychodzi. Mówi tak: odpowiedz mi tym, że cię wywiodłem z ziemi egipskiej, że z domu niewoli wybawiłem cię, że posłałem przed tobą Mojżesza, Aarona i Miriam. No ale mógłby odpowiedzieć yy, Izrael, no tak, Panie Boże, ale jesteśmy w wieku co najmniej ósmym, a to miało miejsce czterysta lat temu, więc czemu ty przypominasz rzeczy, które były dawno? Otóż w ten sposób Pan Bóg mówi, jeżeli się znudziłeś kimś, jeżeli znudziłeś się Panem Bogiem, jeżeli On już nie jest atrakcyjny, to jednym z lekarstw na tą nudę jest przypominanie sobie tego, co Bóg ci zrobił w przeszłości. Pamięć o przeszłości powoduje to, że teraźniejszość staje się piękniejsza. Tak jak wyciągamy album, oglądamy zdjęcia, spotykamy się z kimś, opowiadamy, jak to było w liceum, na studiach. Wspominanie przeszłości powoduje, że relacja w teraźniejszości staje się dużo bardziej atrakcyjna. Więc w tym sensie warto pamiętać, co Pan Bóg nam zrobił w życiu. W tym sensie warto sobie gdzieś to zapisywać albo zakodować, mieć też zdjęcia z jakichś rekolekcji, spotkań, momentów bardzo ważnych w życiu, że wtedy, kiedy Bóg będzie bardziej daleki, albo będzie mniej atrakcyjny, albo będzie wydawał się jakimś takim już niemocnym, to wtedy wracać. Pamięć będzie siłą tego czasu. Pamięć będzie siłą tego czasu. Bóg oczywiście może znowu wejść z nową historią. Pan Bóg znowu może być dla nas atrakcyjny, ale póki nie będzie tej nowej historii, póki nie będzie tego wydarzenia, warto żyć w teraźniejszości tym, co było piękne w przeszłości. Jeśli chodzi o psalm, psalmista mówi rzecz bardzo prostą, albowiem sam Bóg jest sędzią, Pan Bóg jest sędzią. Zgromadźcie mi umiłowanych. Niebiosa zwiastują to, że Bóg jest sędzią.
Skupmy się na tym, że Bóg jest sędzią, bo bardzo często my sądz, osądzamy innych, absolutnie bardzo często. Wydaje się nam, że to, co czujemy, to jest podstawa do osądzenia. Niekiedy mówimy, że są sądy, sądy powinny być wolne, sądy powinny być niezawisłe. Mamy nadzieję na Trybunał, mamy nadzieję na Unię Europejską, mamy nadzieję na, na cały świat, ale czy my mamy świadomość tego, że ostatnią instancją jest Pan Bóg? Czy my mamy świadomość tego, że nawet jak cię sąd uwolni, to jest jeszcze Pan Bóg. Nawet jak sąd cię skaże, to jest jeszcze Pan Bóg. Czy my mamy świadomość tego, że staniemy przed sądem ostatecznym? Bo wydaje się, że gdyby ludzie naprawdę wiedzieli, że Bóg jest sędzią, gdyby wiedzieli, że będzie sąd ostateczny, to wielu rzeczy by nie robili. Naprawdę by nie robili, bo przecież Bóg zna nasze serca i wie, kto komu robi krzywdę. Bóg zna nasze serca i wie tak naprawdę, kto na kim zarabia, kto kogo niszczy, kto kombinuje. Czy tego nie wie Pan Bóg? Wydaje się, że my naprawdę o tym zapominamy. My tak często powtarzamy sobie, że Bóg jest słaby, że właśnie jest, że jest, że nie ma mocy, albo że Bóg, Bóg nas tak kocha, że nam wszystko wybaczy. Ale jest pytanie, co zrobi z tymi, którzy cierpieli z powodu nas? Co zrobi z tymi, którzy, którym było ciężko z powodu nas? Ta świadomość tego, że Bóg jest sędzią, nam bardzo powinna pomagać w relacjach międzyludzkich, bardzo powinna pomagać też w życiu, że ja powinienem się starać o pewne rzeczy, dlatego że wiem, że Bóg, Bóg jest, Bóg jest sędzią. Jeśli chodzi o Ewangelię, przychodzą niektórzy uczeni, faryzeusze do Jezusa i proszą Go o znak Jonasza. Proszą Go o jakiś znak, żeby Jezus pokazał znak, udowodnił, że jest Mesjaszem. Jezus mówi, nie będzie żadnego znaku. Poza tym znakiem Jonasza i tłumaczy, że tak jak Jonasz był w, we wnętrzu ryby, w brzuchu ryby przez te dwa dni, tak samo będzie Syn Człowieczy. Ale potem idzie bardzo mocne oskarżenie Jezusa wobec tego pokolenia. Mówi, że przecież tak naprawdę to plemię, to pokolenie miało o wiele więcej znaków niż, niż ci za Jonasza. Tyle Jezus dokonał cudów, tyle wspaniałych mów powiedział, wskrzeszał zmarłych, uzdrawiał trędowatych. Czego wam jeszcze trzeba? Jakiego znaku wam trzeba? I mówi bardzo mocne słowa, że ludzie z Niniwy powstaną na sądzie ostatecznym przeciwko tym ludziom, którzy spotkali Jezusa i ich oskarżą. Bo oni się nawrócili dzięki jednemu kazaniu proroka Jonasza, a wy się nie nawracacie. Tak samo królowa z południa Saba powstanie na sądzie i powie, tak, no ona, ona widziała mądrość Salomona, wy widzicie mądrość, słyszycie mądrość Jezusa, ale się w ogóle nie nawracacie. To jest coś niesamowite, jak człowiek może być zatwardziały. To jest niesamowite, jak człowiek może stać jak po prostu tak, jak, jak no nie chcę powiedzieć brzydko, ale jak, jak świnia przed Najświętszym Sakramentem i po prostu no nic nie rozumieć z tego, z tego, co jest święte. Może być w naszym życiu takie zatwardziałość, takie zaczadzenie, albo można powiedzieć taka niedojrzałość, że nawet jak Jezus mówi, nawet jak Jezus działa cuda, nawet jak żyjemy w Kościele, które wspaniałych znaków doznało, to, to my patrzymy i mówimy, gdzie jest Pan Bóg. Czy nie jesteśmy szczęściarzami? Żyjemy w czasach, kiedy nie ma wojny w Polsce. Czyż nie jesteśmy szczęściarzami? Żyjemy w czasach, kiedy, kiedy mieliśmy to wspaniałe szczęście poznać i, i, i żyć razem z Janem Pawłem drugim. Czyż nie jest pięknie, że, że wielu z nas może się dorobić, może, może z, yy, nie należy do jakiejś kasty niewolników, ani, ani, ani chłopów zamkniętych na wsiach i, i nie boi się o mezalians, może wyjść za tego, za tamtego. Możemy tworzyć taką przyszłość, jak chcemy. Naprawdę, czyż nie żyjemy w pięknych czasach? My żyjemy w mega pięknych czasach i my naprawdę mamy za co Panu podziękować i, i w tych czasach jeszcze odejść od Pana Boga i nie wierzyć w Jezusa, no to kiedy nam ma być dobrze? Jeżeli, jeżeli błogosławieństwo Boże nie pomaga, jeżeli wolność nie pomaga, jeżeli Ojciec Święty Jan Paweł drugi nie pomaga, jeżeli tylu wspaniałych ludzi nie pomagają, to co nam pomoże? To co nam pomoże? Co nas nawróci, jeżeli nas takie dobro ze strony Boga nie nawraca? Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.